I może tak być, że dzisiaj, jak patrzysz się na sytuację w twojej rodzinie, jak patrzysz się na siebie, może twierdzić tak samo jak często ja, że do tego nie nadajesz, że nie jesteś autentycznym chrześcijaninem. Ale i tak Chrystus Ciebie wybiera dzisiaj i posyła w Twoich słabościach, po to, żebyś był ten, który ratuje przez Niego, żeby ratować tych, którzy poginęli, tych, którzy pogubili się. Kto to jest dzisiaj w Twoim życiu, w Twojej rodzinie, do którego Jezus dzisiaj Ciebie posyła?
Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.
Z Ewangelii według świętego Mateusza. Tych to 12 wysłał Jezus i dał im wskazania. Nie idźcie do pogan, idźcie raczej do owiec, które poginęły z domu Izraela. Idźcie i głoście, bliskie jest Królestwo Niebieskie. Oto słowo Pańskie. Moi drodzy, kiedy my w Kościele słyszymy o jakimś wyborze, o jakimś rozesłaniu apostołów, łatwiej nam myśleć, że to jest słowo skierowane może do jakichś misjonarzy, którzy są posłani, którzy z powołania mogą pójść, żeby głosić dobrą nowinę. I często tak jest, że nie czujemy, że te słowa są do nas. A te dzisiejsze są do Ciebie i do mnie. To Ciebie i mnie wybiera Chrystus. I oczywiście daje nam misję, która na pierwszy rzut oka wydaje się trudna. Ja sam mogę potwierdzić, że jest mi bardzo trudno być, jak mówi Ewangelia, trudno jest być prorokiem we własnej ziemi. Trudno mi jest być świadkiem Chrystusa wśród swoich krewnych.
I często jest tak, że patrzę na siebie i jestem przekonany, że nie nadaję do tego. Że to mnie przerasta, że często nie mam słów, nie mam żadnych metod, żeby ich przekonać, żeby ich pomóc po prostu, im pomóc w różnych sytuacjach, w których cierpią z powodu braku takiej bliskości z Chrystusem. I tak, dzisiaj również i Ciebie Chrystus wybiera i posyła. Posyła, ale do kogo? Do Twoich bliskich, do Twojego męża, do Twojej żony, do Twoich dzieci. Ale pytanie, co masz robić? Co masz im głosić? Co Chrystus Tobie daje, żebyś jako pewne zadanie na ten czas, może tylko tyle, jak słyszeliśmy w dzisiejszej Ewangelii, żeby im obwieszczać, żeby im przypomnieć, może tylko tyle, że Królestwo Niebieskie jest bliskie. Kiedy Jezus mówi o Królestwie Niebieskim w Ewangeliach, na ogół mówi o sobie, że On jest tym Królestwem, który jest naszym udziałem, że On jest ten, który jest bliski wśród nas, w Twoich sytuacjach trudnych, w Twoich cierpieniach, w Twojej samotności, On tam jest. Pragnie być ten, który prowadzi Twoje życie. I tyle może wystarczy, jeżeli naszym bliskim przypominamy, że największe pragnienie Boga jest być im bliskim, towarzyszyć im w każdej sytuacji życia. I może tak być, że dzisiaj, jak patrzysz się na sytuację Twojej rodziny, jak patrzysz się na siebie, może twierdzić tak samo jak często ja, że do tego nie nadajesz, że nie jesteś autentycznym chrześcijaninem. Ale i tak Chrystus Ciebie wybiera dzisiaj i posyła w Twoich słabościach, Po to, żebyś był ten, który ratuje przez Niego, żeby ratować tych, którzy poginęli, tych, którzy pogubili się. Kto to jest dzisiaj w Twoim życiu, w Twojej rodzinie, do którego Jezus dzisiaj Ciebie posyła. I posyła nie po to, żebyś głosił siebie. I to jest piękne, że nie musimy jakby własnymi słowami, własnymi pomysłami pójść do tych naszych bliskich, ale Chrystus idzie z nami. To Królestwo, które przybliżyło się już do nas, do naszego życia w Jezusie Chrystusie, razem z nami idzie do Twoich. A zatem prośmy dzisiaj Chrystusa, mając świadomość tego, do czego nas zaprasza, prośmy, żebyśmy się nie bali. Żebyśmy się nie bali tej misji, wiedząc o tym, że nie idziemy sami, idziemy z Chrystusem. I zobaczycie, że jeżeli wierzymy w to Słowo, w tą prawdę, którą dzisiaj zostawia nam Chrystus w tej Ewangelii, będą nam towarzyszyły bardzo piękne znaki. Znaki miłości, wierności, miłosierdzia, uzdrowienia, uwolnienia. Wszystkie znaki, które przyniesie Chrystus dla Twoich bliskich.